Dzień dobry wszystkim. Jesteśmy w Walii. Dalsza wycieczka. Niedaleko miejscowości Rhondda Cynon Taf. Tak, to jest krzyż. W zeszłym roku zginęła tu dziewczyna. 35 lat miała. Młoda zginęła. A tam leży jej samochód. Nie było jak go wyciągnąć. Nie mogę przybliżyć. Kurczę, nie wiem, co się stało, że nie mogę przybliżyć. Tu jest wielkie serce zrobione. To żółte, widzicie? Z góry nogami akurat jak patrzycie. A tam dalej jest autko. Tam stoi samochód. Znaczy samochód. Wrak. Wrak auta. Straszną śmierć miała ta dziewczyna. A tam jest wieś. Albo miasteczko małe, takie małe miasteczko. A to jest słabo widać. Ale pogoda nas nie rozpieszcza, deszcz pada. Coraz bardziej, rześki deszcz. Tutaj motorki stoją. O, i tak to wygląda. Dobra, nie będę tu przedłużał. W dole droga. Jechaliśmy tą drogą. Super się jechało motorem. Zarąbiście. Tam, gdzieś tam żeśmy jechali. Tam, żeśmy tutaj. I tutaj żeśmy dojechali. No ale super, dobra, fajnie. Wycieczka fajna. Trochę pada, to nic nie szkodzi. Aby szczęśliwie dojechać do domu. Bo asfalt mokry, wiadomo. No to trzymajcie się, no. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!